Czwartek, 4 czerwca mamy, godzina 15:15. Akcji czyszczenia ciąg dalszy. Woda już niska. Szambo tutaj stoi w rowie od północno-wschodniej strony dworca. A z drugiej strony przy kolektorze mamy miłego pana, który przed chwilą się kąpał i czyści rów melioracyjny. No zobaczmy, co u niego. Czekaj, pan zrobię jakieś zdjęcie może albo coś takiego czegoś, co nie widziałem nigdy. Patrz pan, kurwa. Nie?
No, syp.
Tu jest czysto. No to już czyściutko. Ale heca. I to się leje z tamtego?
Tak.
No tak. Więc dowiedzieliśmy się, że pan, który to pięknie czyści, studzi sobie w kolektorze wodę mineralną. To jest naprawdę hardcore. No i o ile przy kładce stoi jeszcze mleko, to tu przy kolektorze rzeczywiście pan wyczyścił i woda jest pompowana czysta teraz nadal od 1 czerwca i już zaczyna to wyglądać po ludzku. Już zaczyna to wyglądać po ludzku. No. Pokazało się ładne dno, chociaż rude cały czas w tym szambie. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Przejdziemy w dół kanałku. Tak. Państwo czyszczą cały czas. Woda czysta jest pompowana od alarmu. No ale pojedyncze, wiecie co, płyną cały czas w dół kanału. To, co zerwane od brzegów zostało, to płynie nadal, wiesza się na trawie. No ale dobrze, że już jest czysta woda pompowana i że najwięcej tego kożucha już poszło w dół. Podejdziemy jeszcze kawałek dalej w kierunku Bukowieckiej. Narzędzia leżą na trawie. Długi kij. Cały w miotku. Stoi to wszystko po brzegach. No ale kolejny dzień woda czysta jest pompowana. Boberek trochę bigosu narobił. To państwo wyrzucili na brzeg. No a to już jesteśmy przy mini zaporze na Bukowieckiej. Państwo u góry czyszczą przy kolektorze. O Jezu, tu się podejść nie da, bo tu wszędzie jest szambo.
Wszędzie tu jest szambo rozwleczone. Styropian do siedzenia. Tam tony łajna. Tu się zbiera to, co państwo czyszczą u góry, to jeszcze spływa, ale dobrze, że się wzięli do czyszczenia wreszcie. Dobrze, że się wzięli do czyszczenia. No bo czyszczą. Bo czyszczą. Na brzegach jak zwykle masakra. O Boże. Dobrze, państwo czyszczą tutaj. Na rowie melioracyjnym nie będziemy im przeszkadzać. Niech sobie czyszczą. Zajrzymy tu kiedyś jeszcze. A my zjedziemy w dół kanałku zobaczyć, jak spływa to, co wyczyścili od 1 czerwca. No. Tutaj już prawie kulturka. Woda lekko żółta, prawie czysta. No byłoby fajno, gdyby to żółte zabarwienie nie brało się z rozrobionego szamba, które jest czyszczone u góry. Ale miejmy nadzieję, że niebawem będzie lepiej. Kolanko. Ta. Smuga żółtej rzeki. Huangho. Albo Mekong. Skoro państwo czyszczą u góry przy kolektorze, to na pewno sporo kawusi płynie niżej. Przyjechaliśmy na ulicę Drapińską i zobaczymy, co na kładce przy ulicy Drapińskiej się dzieje. Piękna kładka, New Age. Tak, no i idzie glina. Płynie woda szybko, jest pompowana rwącym strumieniem z kolektora. Także płynie szybko. Nawet nie wygląda to źle, gdyby nie ta żółta gówniana zawiesina w wodzie. Kaczusia na posterunku. W każdej chwili może przylecieć do waszego oczka. Nie jest źle. Od poniedziałku, dzisiaj mamy czwartek. Jak w poniedziałek zaczęli czyścić, to już zwalili większość tego wszystkiego pewnie. Nie jest źle jak na kanał Bródnowski. A z drugiej strony No, też nie jest źle. No tylko ta żółta kloaczna zawiesina cały czas tu jest obecna. Ale bywało gorzej, trzeba to sobie szczerze powiedzieć. Widok z ulicy Radzymińskiej. Jest zdecydowanie lepiej. Patrzymy co prawda w drugą stronę teraz, na północ z Radzymińskiej. Ale nie widać już pływających wysp. Co prawda zawiesina płynie żółta, ale jest zdecydowanie lepiej, jak Państwo usunęli to, co stało przy Bukowieckiej i przestali lać. I przestali lać. Troszkę paniki nie zaszkodzi w branży ściekowej. Jeszcze tydzień i będzie nieźle. Na tej miejscówce pierwszej przy ulicy Radzymińskiej. Chodzi o to miejsce, od którego zaczęliśmy naszą całą przygodę z kanałem Bródnowskim dnia 15 maja. Stąd startowaliśmy. Zobaczmy, jak po 20 dniach. Dzisiaj mamy 4 czerwca, no to prawie 20. Zobaczmy, jak wygląda woda. Proszę Państwa, cudów nie ma. Kaczki są, ale czego nie ma? Nie ma pływających wysp. Nie ma pływających wysp. To jest wielki sukces. Kilkanaście dni pracy nad kanałkiem i trochę paniki na budowie przyniosło efekty. Przyniosło to efekty. Nie ma pływających wysp. Woda jest, jak mówię, żółta, no bo te całe gówna rozmieszane z góry jeszcze płyną. One jeszcze tam są i jeszcze przez jakiś czas będą myte, wymywane, wypłukiwane. Ale nie ma pływających wysp w tym miejscu i mam nadzieję, że już nie będzie. Jak tylko się pojawią, to będziemy działać. Zejdźmy jeszcze na dół nad wodę. Aż tutaj niesamowicie porosła roślinność. 15 maja tu wchodziliśmy, trawa było po kostki, a teraz tak porosło, że ciężko się przedostać. No ale proszę Państwa, niebo a ziemia. Owszem, stoi jeszcze tam coś gdzieniegdzie przy brzegu, najczęściej są to glony. Już odchody z nich zostały wypłukane. Glony błyskawicznie rosną na odchodach, bo to jest żyzny towar. Woda wypłukuje miód i zostają glony. Glony niech sobie będą, krzywdy nikomu nie zrobią. O, tutaj. Dokładnie. No ale to jest niebo a ziemia, proszę Państwa.
Woda, jak mówię, w kolorze kawy z mlekiem. Rozmoczone, rozbełtane kupy płyną z góry. Pan czyści przy dworcu Wilno Zacisze, przy kolektorze i niżej, przy Bukowieckiej. Państwo leją z kolektora duże ilości czystej wody, rwącym strumieniem wszystko próbują wypłukać jak najszybciej, na gwałt. No ale są tego efekty, jak Boga kocham, są tego efekty. Nie ma wysp pływających, nie ma kup zalegających przy każdym brzegu, wysp pływających, żółto-brązowych. Jeszcze tydzień, dwa i pojawią się ryby, proszę Państwa. No naprawdę ciężko uwierzyć, że to jest ten sam kanałek i to samo miejsce, w którym rozpoczęliśmy nasze reportaże 15 maja. W korycie nad kolorem brązowo-żółtym zaczyna powoli dominować kolor zielony. Roślinność została z szamba wypłukana. Jeszcze tylko spłynie ta żółta kawa, 3-4 dni. No i zobaczymy co? Zobaczymy dno. Niestety to dno będzie żółto-pomarańczowe, takie jak przy rowie melioracyjnym na górze, przy dworcu. Państwo czyszczą od 1 czerwca rów melioracyjny. W 4 dni są efekty tego już naprawdę poważne, widać postęp. Od 1 czerwca do dzisiaj, do 4 czerwca, do czwartku, to co zostało zlane, wyczyszczone, niestety spłynęło w dół, ale tutaj jest już znacznie lepiej przy Radzymińskiej. No niestety to dno i te osady tego wszystkiego, co przez lata płynęło, trzeba będzie też wyczyścić. Państwo będą musieli odłożyć stosowne fundusze i przeprowadzić na własny koszt rekultywację całego zniszczonego kanału. Przecież kanał Bródnowski, jak każdy ciek tego typu, stanowi mienie Skarbu Państwa. A Skarbu Państwa, mienia Skarbu Państwa nie można o tak sobie wziąć i zniszczyć. Trzeba będzie, proszę Państwa, naprawiać za chwilę. To, że pompujecie czystą wodę w tym momencie, to dobrze. To dobrze. Wszystko niestety popłynęło do kanału Bródnowskiego i do kanału Żerańskiego na dół. No już nic nie zrobimy. Woda musi to po raz kolejny przyjąć. Ale teraz ma tu być czysto i zbierajcie fundusze na czyszczenie osadów dennych w kanale. Niebawem chcę tu widzieć piękny żwirek, piaseczek, pluskające się rybki.
No naprawdę jest znacznie lepiej. Rekultywacja kanału może drogo kosztować, ale niestety naprawić szkody poczynione przyrodzie i Skarbowi Państwa, mieniu Skarbu Państwa trzeba będzie, no bo jakże inaczej. Jest postęp. W dniu 4 czerwca widzimy tu nawet jakieś wypłukane rogatek chyba, czy... No jest znacznie lepiej, gdyby nie ta mleczno-kawowa woda, która za chwilę spłynie w dół. Liczę na to, że będzie tutaj przejrzysta woda za 3-4 dni. Będziemy trzymać rękę na pulsie. Jesteśmy w tunelu pod ulicą Radzymińską. Tu siedzą panowie, żłopią piwko. No i udało mi się uzyskać informację, że rzeczywiście prywatna firma wczoraj czyściła brzegi kanału Bródnowskiego. Kanał jest wyczyszczony rzeczywiście. Także jest zdecydowany postęp, proszę Państwa, tak trzymać. Należy czyścić kanał Bródnowski ile się da. Będzie trzeba rekultywację kanału zrobić. Dno wyczyścić, bo to przecież co się lało przez tyle dni, tygodni, a może i lat, to to jest skandal. Tu mamy jakiś tajny bergiel z ulicy. No, nieważne, ważne, nieważne, nie wiem. Najważniejsze jest to, że Państwo wyczyścili. Wyczyścili, pompują dużo czystej wody. Co tu się lało? Dajcie spokój.
Taki syf, że...
Ale tak ze 3-4 dni temu, nie?
Tak.
To jak oni czyścili tam na tym przerowie melioracyjnym, czyścili szambo, to wszystko zrzucili tutaj, tak? Tędy szło.
No chyba tak, no bo tu taki syf płynął, że...
Ale taki jak nigdy, nie?
No.
No. A teraz jest zdecydowanie lepiej chyba, nie?
No lepiej, no na pewno lepiej, tu sporo lepiej, no gdzie? Tamto, a to.
Kupy płynęły po wierzchu, wyspy pływające, nie?
Tak, tak.
No.
No chodź, zobaczymy.
Panowie, tu pieniądze jakieś leżą, nie wiem, czy to wasze, czy nie.
No możliwe.
Przydadzą się wam, nie? Sporo monet leży. Tu leżą monety, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. Będzie na browara.
O, to jest to.
Jak się ktoś położył odpocząć, to musiało z kieszeni wylecieć.
Chyba raczej tak, no.
No, albo, no. Tu rękawiczki jakieś widzę, zobaczcie, czyje to rękawiczki są? Tych, co sprzątali? Czy jakiś sanepid przyjechał, czy co to było?
Nie, to jakieś inne rękawice.
No.
Nie. No.
Mhm. Jeszcze zostały pieniądze, panowie. Nieważne. Niech leżą, na szczęście. Woda znacznie lepsza jest.
Хочешь это почистить?
Co?
Это почистить хочешь?
Jeszcze raz.
Очистить, очистить.
Oczyszczone, oczyszczone. Kiedy czyścili? Wczoraj czyścili?
Не.
Tak.
Wczoraj, tak?
Wczoraj, wczoraj.
Wczoraj, 3, czyli 3 czerwca.
Что очистить? Мусор? Мусор, мусор, да?
No dobrze, widać efekty. Przeczyszczone, niech płynie czysta woda i będzie coraz lepiej. No także mamy informację, że państwo dokładnie wysprzątali brzegi kanału. Co widać? Co widać? To trzeba przyznać, że brzegi są wysprzątane. Woda jeszcze płynie żółto, brunatno, szaro, pomarańczowa. No to te odchody wszystkie z góry spływają, co pan paletką rozbełtał, żeby potopić. Muszą spłynąć w tej sytuacji, bo nie ma co z tym zrobić. Tak naprawdę to powinno być wypompowane wszystko do oczyszczalni, a nie spływać w dół, no ale płynie. Brzegi wyczyszczone, żeby się nie było o co przyczepić. Za 3-4 dni, jak tu przyjadę, woda będzie czysta, bo jak nie, to będę bardzo niezadowolony. No i co? Powoli kończymy tą epopeję nad kanałem Bródnowskim.